Hej, cześć, witajcie, z tej strony karoloski21, a to jest TheHunter i będziemy sobie dzisiaj w to grać. TheHunter, czyli symulator polowania, symulator myśliwego. Jeśli chodzi o moje wyposażenie, podstawowy sztucer, rewolwer, amunicja do niego, czterokrotny zoom lunety, a zapasowa amunicja, na mulaka w sprayu, wskaźnik wiatru w sprayu, ośmiokrotny zoom w lunecie, w lornetce, warg na jelenie i aparat. No, będziemy starali się upolować mulaka, czyli takiego jelenka na tym terenie. Ja w tym celu udam się do wcześniej rozłożonej czatownicy. Więc grafika jest bardzo ładna. Możemy się przy pomocy domyślnego klawisza X rozglądać swobodnie. Nasza postać idzie bardzo drętwo, jak robot, tylko. Będziemy chcieli upolować właśnie tego mulaka na tym terenie. Okej. Ja przepraszam, że tak wszystko robię tak na maksa, no ale czas nas goni niestety. A ta gra właśnie na let's play jest niemiła. Obyśmy tylko coś znaleźli. Szukamy tropów. Ale jako że pewnie niezbyt wam się chce oglądać moje łażenie i szukanie tropów, zrobię krótkie cięcie i gdy będziemy już mniej więcej coś znajdę, to wam pokażę. Cześć, widzimy się po cięciu. Znalazłem jakiś trop. Jest to trop mulaka. Należy iść w tamtą stronę. Ale jako że ja jestem niezbyt cierpliwy, ja się nie kieruję tropieniem, chyba że gram na multi z bratem albo kolegami. A dźwiękowy, no i właśnie dźwiękowe, ja się głównie tym kieruję. Najbardziej właśnie lubię tropy dźwiękowe, gdyż no właśnie, a ten mulak już był tu dosyć dawno, gdyż pokazują pozycję zwierzęcia, prawda? To jest lepsze. Także jak będzie jakiś trop, albo widzimy się w ambonie, w czatownicy znaczy, w takim razie widzimy się po cięciu. Znalazłem, tutaj jest następny trop.
Także mulaka, gdzieś w tamtą stronę. Ale my i tak idziemy sobie do czatowni. Lub tam namiotu kamuflującego. Można sobie to nazywać jak chce. Jak się chce. No to jest następny trop. O, odchody to... Moja umiejętność pozwala mi określić przybliżony czas, w jakim tutaj było zwierzę. 26, 21, 51 minut, no to to jest całkiem dawno. To są następne odchody. 33, 58 to jeszcze dalej, dawniej, więc... No, nie będę was zatręczał, widzimy się, jak coś znajdę. Znalazłem tutaj tropy, które są takie niezbyt od dawna. Są tu od najwyżej 34 minut, więc kradniemy się z deczka. No cóż, czas niestety nas goni. A ta gra niestety to zależy od szczęścia, prawda? Nieraz się pójdzie i w 5 minut się już znajdzie całe stado, a raz się chodzi godzinę i nic się nie znajdzie. Smutna gra na let's play. My się udamy tam, do ambony. W tym czasie zbadamy sobie... O, słyszeli? Czy pewnie nie słyszeliście? Mulak samica. Oczywiście przepraszam was za brak dźwięku, jeśli go nie ma. Gdzieś tutaj. O, akurat trafiłem idealnie. Tam takie pierścienie rozchodzące się to jest miejsce, gdzie mulak samica wydawała stamtąd dźwięk, taki przybliżony, prawda? Tak jest właśnie najlepszy, bo wiemy, że w pobliżu jest mulak, a nie tropimy go, a tropimy jelonka, który mógł być, nie wiem, 30 minut temu mógł iść tą drogą, a teraz już go nie ma. Tutaj jest trop. Trop, którego teraz jak odebrałem głos tej samicy, to jej trop jest tak zaznaczony tak pełnym okręgiem. Jeśli jest jakiś inny, to jest zaznaczony tak takim okręgiem niewypełnionym. Kurczę, czas nas goni niestety. Samico, współpracuj.
Tam chyba widziałem. O, o, o. Kurczę. No sobie tam trucht kłusuje. Spróbujmy ją zawołać, żeby tu podeszła. Samico, współpracuj! O, widzicie, tam jest taki trop. On jest takim półkolem niewypełnionym, to znaczy. Spróbujemy po cichutku dostać się na ambonę. Może ja zrobię cięcie, bo jak wspomniałem, czas nas goni. Będę musiał za niedługo kończyć to nagranie. Smutne. Wiem, że nie chcecie się ze mną rozstawać, ale widzimy się na ambonie, chyba że wcześniej znajdę tą samicę. Okej, jestem już na ambonie. Mamy tam, widoczne są już gołym okiem. Tam, o, a to jest whitetail, chyba. To jest whitetail. Tak, samiec jeleń wirgijski, a tam mamy dwie samice, trzy samice. No, samice głównie są w stadzie, więc łatwo je znaleźć, więc teraz zwabmy. O, tam chyba idzie czwarta nawet. Wydaje mi się. O, tak idzie. Spróbujemy sobie właśnie na tą zapolować. Czas nas goni! Współpracuj! Niestety, ale czas naprawdę nas goni, dlatego zrobię cięcie i poczekam, aż ona tu podejdzie. Ja raz, dwa, trzy, cztery! Współpracujcie! Przeładujmy sobie karabin. Może ja się ich boję. Tak. Czy tam jest rzadki? Wydaje mi się, że on jest biały. Tak! Widzicie to? To jest rzadka rodzaj zmiany ubarwienia. Mam to udokumentowane, jestem boski! Widzimy się po cięciu. Ale emocje, emocje jak na zbieraniu porzeczek. Czy ona się wtapia? Nie. Jacie, to jest bardzo rzadkie, aż się cieszę, że mi się udało to udokumentować, naprawdę. Ale niestety czas nas goni i robię cię. Noż, współpracuj! Podchodź tu! Kurczę, no. Chyba zaryzykuję, albo poczekam, aż zatrzyma się. Okej, oddajemy strzał. Szybko przeładuj karabin, szybko! Jeszcze raz. Nie, ucieknie mi, nie wierzę w to. Widzimy się po cięciu. Mamy ciało.
O Jezu, jaka spadka. Mulak wędrujący ciało. Widzimy się po cięciu. No cześć, widzimy się po bardzo długim cięciu, przynajmniej dla mnie. Jak widzicie, strzeliłem stąd, przeszłem tak dużo, aż dotąd. Niestety nie udało mi się go znaleźć. No cóż, życie jest niesprawiedliwe. Bardzo mi przykro. No ale przynajmniej widzieliście rzadki rodzaj mulaka. Ja też widziałem pierwszy raz w swoim życiu. A może jednak go uszczeliłem, po prostu nie będę miał jego zdjęcia. Się zobaczy. W takim razie, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i oczekujcie następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!